Siemano, siemano, jestem Hero Zero Let's Play, a to jest mój ym, Let's Play z gry Hero Zero. Mój nick to będzie Buraczyna trzysta, ale mam Siemniok dwa siedem zero dwa, który mam ym, piętnasty poziom w tej grze, tak. Dobra, tutaj wbiję. Y, aha, okej. Lampek, sobie kupię te bu- japonki. Okej, kupimy mu łażki. O, fajnie to wygląda. Wezmę mu ma- maseczkę. A, no, myślę, na pojedynek. Co tu jest? Ty, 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 jakiś śmiesznik, ty, ty. Ym. Wygram? Wygrałem, tak, wygrałem, jej. O, no, no teraz, o, powalczę z tym. A, mogę walczyć? Wow, mam pięć oponek, fajnie. Y, Konstruktora, a, fajnie. Jeszcze cztery monety. Mm. Wejdę na kanał. Y, pojedynek. Y, Powalczę z Dynamo trzy. Jeśli on to będzie oglądał, to go pozdrawiam. A, tyle, tyle samo życia mamy i tak wygram. No. Mogę, że <clears throat> nagram coś na moim drugim koncie. Yy, Ziemniak dwa siedem zero dwa, tak. Yy. Kurde, przegrałem. What? Ale i tak, kurde. O, Malka czterdzieści jeden to jest pewnie słabizna. Tak? No, wygrałem, to dobrze. Hech. Ym, to jest twoje bohaterskie czyny, weź udział. O, fajnie, przedmiot, maseczkę. Yy, Klaudia jeden dwa trzy jedenaście, Janusia, Rary, ale ludzie tu jest. No nie. Fuck. Fuck, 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 fuck. Hmm. Możemy iść, może, co tam jest? A. O, fajnie, oponkę mam dziesięć oponek. Oh yeah. Yy, Boczyk dwa tysiące trzy, to on się narodził w tym roku? Przegram? Wygrałem! Jej! Dobra. Co to jest? A, podium, fajnie, podium. Ym. Kurde, jak z tego... A, dobra. Raz, dwa, trzy. Okej, tak będzie. Lepiej? No, no, lepiej. Maska by się przydała, okej. Sprzedam to. Hmm. Misję Lumpex. Dobra, pójdziemy do Lumpeksu może. Sprzedajemy to? O Jezu, sprzedać. Sprzedaj, tak, sprzedajemy to. Zrobię małą pauzę i zaraz wrócę. Yo.